Jak wprowadzić nową identyfikację wizualną bez dezorientowania klientów? Rebranding to jak zmiana fryzury. Może Cię odświeżyć, ale może sprawić, że ludzie Cię nie poznają. Dlatego trzeba to robić mądrze. Zmieniaj stopniowo. Pepsi, Google, P K O B P. Oni przez lata aktualizowali swoje logo, ale nigdy nie zrobili rewolucji, która zdezorientowałaby klientów. Komunikuj zmiany. Jeśli masz dużą bazę klientów, poinformuj ich o rebrandingu. Pokaż nowe logo, wytłumacz, dlaczego to robisz. Może nawet zrób z tego wydarzenie. Instagram, gdy zmieniał swoje logo, zrobił kampanię tłumaczącą, skąd ta decyzja. Nie zmieniaj wszystkiego naraz. Jeśli nagle wymienisz logo, stronę, social media i wygląd produktów, ludzie mogą pomyśleć, <laughs> że to zupełnie nowa firma. Lepiej wprowadzać zmiany stopniowo. Podsumowując, jeśli planujesz rebranding, rób to z głową, a jeśli chcesz więcej porad tego typu, koniecznie obserwuj Studio Kreacja.